Dziś omówię medianę. Mediana to wartość środkowa uporządkowanego rosnąco ciągu liczbowego. Mamy dwa sposoby ustalenia mediany, w zależności ze zbioru ilu liczb mamy ją wyznaczyć. Jeśli zbiór liczb jest nieparzysty, yy, i tu podamy sobie przykład, niech będzie yy, sześć, dwa, cztery, jeden i pięć. Wówczas należy uporządkować liczby z tego zbioru w kolejności rosnącej, czyli u nas to będzie jeden, dwa, cztery, pięć, sześć. Następnie należy znaleźć środkowy wyraz tego ciągu. Jak to zrobić? Gdy mamy małą ilość liczb w tym naszym ciągu, możemy sobie skreślać jedną liczbę z lewej, jedną z prawej, aż dojdziemy do środka. Czyli u nas tak, skreślę jedną z lewej, jedną z prawej, jedną z lewej, jedną z prawej i zostanie mi w środku cztery. Więc to jest ta nasza mediana, ten środkowy wyraz ciągu. Natomiast jeżeli nasz zbiór składałby się z dużej liczby wyrazów, na przykład niechby było z trzynastu, to my mus- musimy ustalić sobie, ile liczb będzie z lewej strony, ile liczb z prawej, żeby w środku nam została właśnie ta jedna środkowa liczba. I na przykład tak jak podałam ten przykład właśnie z trzynastoma wyrazami, wówczas byśmy musieli mieć sześć z lewej, sześć z prawej i ta jeden właśnie, który by został, to by był ten trzynasty wyraz, ta nasza mediana. Teraz tak, czyli tak robimy, gdy nasz zbiór składa się z nieparzystej ilości wyrazów, bo u nas to było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć wyrazów, więc to była liczba nieparzysta. A teraz omówię, co będzie, gdy będzie to liczba parzysta. Czyli tutaj też zrobimy przykład osiem, trzy, jeden, pięć, dziesięć i dwa. Tak? Także u nas tutaj zbiór składa się z jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, z sześciu wyrazów, więc jest to um, zbiór z parzystą liczbą wyrazów. I teraz jak postępujemy? Pierwszy krok jest taki sam, więc w pierwszej kolejności uporządkowujemy sobie ten y, nasz zbiór w kolejności rosnącej, więc będzie jeden, dwa, trzy, pięć, osiem i dziesięć. Ale teraz już się zaczyna trochę inaczej, bo gdy zrobimy sobie tym pierwszym sposobem, czyli będziemy sobie skreślać tę jedną z lewej, jedną z prawej, dojdziemy tak, do, dojdziemy do momentu, gdy zostaną nam dwie liczby po środku. Tak, w tym wypadku zostanie nam trójka i piątka. I nie możemy ich już skreślić, bo wtedy nam nie zostanie nic.
Więc gdy mamy parzystą liczbę tych wyrazów, wtedy musimy zostawić te dwie na środku, które po prostu nam zostały po wcześniejszym skreśleniu. I teraz z tych dwóch liczb będziemy ustalać średnią arytmetyczną i ta średnia arytmetyczna będzie naszą medianą. Jak ustalić średnią arytmetyczną? Zachęcam do obejrzenia filmiku, w którym objaśniam to dokładniej, ale teraz tylko powiem, jak to zrobić akurat w tym wypadku. Musimy te dwie liczby ze sobą dodać, czyli trzy plus pięć i podzielić przez liczbę tych cyfr, które my ze sobą dodawaliśmy, czyli jeden, dwa, czyli podzielić przez dwa. I co otrzymamy? Otrzymamy osiem dzielić, podzielić przez dwa, czyli cztery. Czyli medianą tego zbioru też jest liczba cztery. Więc omówiłam pokrótce, jak to robimy w przypadku nieparzystej i w przypadku parzystej liczby wyrazów. A teraz y, zrobimy sobie zadania. Zadanie pierwsze. Znajdź medianę liczb dziewięć, dwa, trzy, osiem, pięć. W pierwszej kolejności sprawdzamy, do którego przypadku tu trafiliśmy, tak? Czyli czy y, ilość liczb jest parzysta, czy nieparzysta. U nas to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli liczb mamy pięć, więc jest to nieparzysta liczba, więc będziemy robić tym sposobem pierwszym, który wcześniej omawiałam. E, Więc ja od razu te liczby wypiszę sobie w kolejności rosnącej, czyli od razu uporządkuję ten zbiór. I będę miała dwa, trzy, pięć, osiem i dziewięć. I teraz co robimy dalej? E, oczywiście e, tak, mam tu pięciowyrazowy ciąg, więc muszę mieć dwa wyrazy z lewej, dwa z prawej i środkowa to będzie moja mediana, tak? Na, na wszelki wypadek mogę to zobrazować jeszcze poprzez skreślanie, tak? Czyli skreślę dwójkę, skreślę dziewiątkę, skreślę trójkę i ósemkę i zostanie mi po środku piątka, więc medianą tych liczb będzie, będzie pięć. I zrobimy sobie ostatnie zadanie na ten drugi przypadek, czyli gdy otrzymamy parzystą liczbę wyrazów w zbiorze, bo tu mamy od razu powiedziane, nie musimy nawet liczyć. Rzucono dziesięć razy sześcienną kostką do gry i otrzymano następujące liczby oczek. sześć, dwa, trzy, jeden, pięć, pięć, cztery, trzy, sześć, dwa. Znajdź medianę rzutów kostką. I teraz tak, musimy znowu wypisać te liczby w kolejności rosnącej. I teraz tu od razu się pojawia pewna rzecz. Gdy otrzymamy liczbę powtarzającą się, w tym wypadku mamy dwie dwójki, dwie trójki i dwie piątki, to wypisujemy je tyle razy, ile występują. Czyli w tym wypadku, jeżeli będziemy od razu porządkować ten ciąg rosnąco, to będzie jeden, później będzie dwa i dwa, później będzie trzy i trzy, cztery, pięć i pięć. I jeszcze mamy dwie szóstki, czyli sześć i sześć. Na wszelki wypadek sprawdzimy, czy niczego nie pomyliłam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć mamy e, liczb, więc wszystko się zgadza. I teraz musimy ustalić tą medianę. E, czyli znowu dziesięć, e, dziesięć wyrazów mamy, czyli musimy mieć cztery z lewej, cztery z prawej i dwa zostaną nam po środku. Czyli znowu skreślę jedną parę, drugą, trzecią i czwartą i po środku nam zostanie trzy i cztery. I teraz w tym wypadku także ustalamy tą średnią właśnie arytmetyczną, którą omawiałam w przykładzie. Musimy trzy dodać z cztery i podzielić przez dwa. Otrzymamy siedem podzielić na dwa, co nam da wynik trzy i jedna druga, bądź yy, można to jeszcze zapisać jako trzy i pięć dziesiątych, który wynik wolicie. Czyli mediana tych, yy, tego zbioru to trzy i pięć dziesiątych. Mam nadzieję, że yy, filmik Wam się spodobał. Zachęcam do komentowania i zostawiania łapek w górę.